Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Samolot transportowy i wielozadaniowy Ił-14 w kodzie NATO doczekał się nazwy Crate. Maszyny te trafiły m.in. do Wietnamu Północnego, gdzie pozostawały podstawowymi samolotami transportowymi przeznaczonymi do przewozu ludzi i ładunków nie tylko w cywilnych liniach lotniczych, ale także w wojsku. O tym, że są wykorzystywane na większą skalę przez Wietnamczyków, Amerykanie przekonali się 25 października 1961 roku, gdy należący do US Air Force RF-101C Voodoo dokonał przelotu nad lotniskiem Tchepone w Laosie. Samoloty te były wykorzystywane przez Wietnamczyków do różnych misji, wśród których można wymienić chociażby loty z zaopatrzeniem dla partyzantów Armii Północno-Wietnamskiej, jak również oddziałów Pathet Lao działających na terenie Laosu. Sam Ił-14 wywodził się w prostej linii i jest czasami określany jako zmodyfikowana wersja radzieckiego Iła-12 Coach. Warto także dodać, że pierwszy lot Iła-14, a dokładniej jego prototypu, miał miejsce 1 października 1950 roku. 4 lata później samoloty tego typu zaczęły wchodzić do produkcji seryjnej, a w 1958 roku Moskwa przekazała władzom w Hanoi 45 Iłów 14. Nowe samoloty stały się podstawowym wyposażeniem pierwszej jednostki lotnictwa północno-wietnamskiego, 919 Pułku Lotnictwa Transportowego, który został sformowany w styczniu 1959 roku. Armia Północno-Wietnamska wykorzystywała samoloty głównie do przerzutu ludzi i zaopatrzenia do swoich sojuszników działających na terenie Laosu i północnej Kambodży. Sam Ił-14 został zaprojektowany w celu rozwiązania problemów, jakie generowały Iły-12. Na przykład większe skrzydła czternastki i nieco inaczej zbudowany ster kierunku samolotu sprawiały, że ten lepiej spisywał się podczas lotu z jednym pracującym silnikiem. Ponadto był wyposażony w mocniejsze silniki, które pozwalały na osiągnięcie większych prędkości. Sama maszyna wśród personelu latającego uchodziła generalnie za lepszą od poprzednika. Piloci, którzy mieli okazję latać na Iłach 12 i 14, wspominali, że ten drugi nie tylko był szybszy, ale także bezpieczniejszy dla załogi, a ponadto zabierał więcej ładunku. Ponadto Ił-14 był prosty w obsłudze i pilotażu. No a właśnie tego najbardziej potrzebowali piloci rodzącego się lotnictwa północno-wietnamskiego. Oczywiście samolot miał także wady. Dobry przykład stanowi niezbyt bogate wyposażenie awioniczne, które raczej na pewno skreśliłoby te samoloty w służbie dowolnego państwa na zachodzie Europy. Brak wyposażenia oznaczał jednak, że maszyna może być z powodzeniem wykorzystywana w trudnych azjatyckich warunkach przez słabo wyszkolonych lotników. Dlaczego?
Bo nie miało się tam co popsuć. A skoro nie miało się co popsuć, to doprowadzenie i przygotowanie samolotu do wykonania startu nie zajmowało przesadnie dużo czasu. Ponadto Wietnamczycy z czasem na tyle dobrze opanowali Iły-14, że mogli na nich wykonywać loty także w szczególnie trudnych warunkach atmosferycznych. Szybko jednak okazało się, że samoloty te nie są niezniszczalne. Z pierwszych radzieckich dostaw do 1975 roku w służbie pozostało jedynie około 20 maszyn. W sumie było ich dostarczonych około 45 czy nawet 48 według niektórych źródeł. Później, w ciągu kolejnych 4 lat, od 1975 do 1979 roku w służbie pozostało tylko 12 maszyn. Oprócz Iłów-14 Wietnam otrzymał także samoloty transportowe Lisunow Li-2, które już wówczas były prawdziwymi zabytkami lotnictwa. Co się tyczy Iłów-14 wykorzystywanych przez Wietnamczyków, to trzeba wspomnieć o jeszcze jednej kwestii. Otóż ostatnie samoloty tej klasy zostały wycofane z eksploatacji w Wietnamie w 1989 roku po prawie 40 latach aktywnej służby. Ich działania w wietnamskiej służbie podczas wojny z Amerykanami nie są tak porywające jak akcje prowadzone z wykorzystaniem MiGów 17 i 21, ale także zasługują na uwagę. I właśnie dzisiaj kilka słów na ten temat. Zanim jednak przejdziemy do opowiedzenia pewnej historii o tych samolotach, to trzeba powiedzieć coś więcej na temat tak zwanej ofensywy Tet. Otóż ofensywa Tet była skoordynowanym uderzeniem Armii Demokratycznej Republiki Wietnamu, jak również działającego na południu Wietnamu Wietkongu. Uderzenie Wietnamczyków stanowiło wielkie zaskoczenie dla Amerykanów, którzy uważali, że podczas jednego z największych wietnamskich świąt będzie panował ogólny spokój. Wietkong złamał zawarte wcześniej porozumienia, które ten spokój gwarantowały. Uderzenie okazało się pełnym sukcesem Wietnamczyków, którym udało się m.in. przeprowadzić udane uderzenie na wielką bazę amerykańską w Khe Sanh, gdzie Wietnamczykami dowodził słynny Vo Nguyen Giap. Wietnamczykom poszło tam całkiem nieźle i to pomimo, iż dowodzący wojskami amerykańskimi generał William Westmoreland spodziewał się ataku właśnie w tym miejscu. Uderzenie w głębi południowego Wietnamu przeprowadzone przez Wietkong i armię DRW doprowadziło do nowej sytuacji, w której samoloty transportowe należące do wietnamskiego 919 Pułku Lotnictwa Transportowego otrzymały także nowe zadania bojowe.
Na początku 1968 roku piloci z 919 Pułku otrzymali rozkaz wzięcia udziału w operacjach bojowych polegających na dostawach sprzętu dla oddziałów Wietkongu i armii DRW, m.in. w rejonie cesarskiego miasta Hue i Kesana. Jeden z pierwszych lotów z zaopatrzeniem wykonała załoga dowodzona przez Hoang Ngoc Trunga, który w nocy 7 lutego 1968 roku, lecąc Iłem-14 z numerem bocznym 514, dostarczył 1,4 tony zapasów dla komunistycznych oddziałów i powrócił do bazy na północy bez żadnych nieprzyjemnych incydentów. Inny Ił-14 nie miał tyle szczęścia i został spisany ze stanu po tym, jak jego pilot podczas podchodzenia do lądowania przesmarował pas startowy. Ten sam samolot krótko wcześniej uczestniczył w ataku na 6 łodzi patrolowych na rzece Cua Viet, niszcząc 3 z nich. Podczas ataku Ił został mocno postrzelany. Później maszyna uderzyła w zbocze wzgórza. Na pokładzie samolotu zginęło 6 członków załogi. 12 lutego Ludowe Siły Powietrzne Wietnamu postanowiły przeprowadzić pierwszą operację bombardowania amerykańskich łodzi patrolowych na większą skalę. W poprzednim ataku wykorzystano jeden transportowiec, który doraźnie przystosowano do przenoszenia ładunku uzbrojenia. Teraz zamierzano skierować do akcji kilka maszyn, a dokładniej 6 samolotów Ił-14, które miały przeprowadzić wspólne uderzenie na nabrzeża w Ha Tinh. Odpowiedzialność za wykonanie misji spadła na personel 919 Pułku, który do udziału w operacji zdecydował się przeznaczyć samoloty Ił-14. Każda z maszyn miała zabrać 4 500-funtowe bomby lotnicze. Ze względu na stosunkowo dużą czułość samolotów Ił-14 na ogień z ziemi i niską prędkość maksymalną, zadanie od samego początku wydawało się misją samobójczą. Pomimo tego Wietnamczycy byli pewni, że się uda. Dowódcą grupy przeznaczonej do udziału w operacji był Nguyen Van Bang, który był doświadczonym lotnikiem. Według źródeł zachodnich, a także opracowań wietnamskich, przed skierowaniem go do udziału w operacji miał wylatanych około 1000 godzin w trudnych warunkach atmosferycznych i w nocy. Na tle lotnictwa wietnamskiego był jednym z najbardziej doświadczonych lotników. Naprawdę Van Bang nazywał się Vuong Trong Sinh. Zmiana nazwiska lotnika była spowodowana tym, że początkowo służył w 410. Batalionie Armii Południowo-Wietnamskiej, z którego zdezerterował. Van Bang miał pokierować 6 maszynami, za sterami których zasiedli Nguyen Van Ba, Vo Minh Chung, Pham Tan Ba, Hong Lien i Hiang Ngoc Chung.
I to jest, moi drodzy widzowie, ten moment, gdy chciałbym Wam powiedzieć, że przeczytanie tych nazwisk było jednak dość trudne i nie pogniewam się o jakiś napitek. Tak czy inaczej, 6 samolotów ze złotymi gwiazdami DRW oderwało się od ziemi o godzinie 18:35. Panowały już wówczas zapadające ciemności, a pogoda była delikatnie rzecz mówiąc taka sobie. Piloci bombowców, o ile można tak powiedzieć o Iłach 14, skierowali się w stronę Ha Tinh, które jest położone około 40 mil na południe od Vinh. Posiadający ponad 10 lat doświadczenia w pilotażu Van Bang był zmuszony do prowadzenia samolotu na przyrządy, ale bardziej niż wskazaniom instrumentów pokładowych, pilot ufał swojemu instynktowi. Około godziny 20:00 chmury utrzymujące się na niskim pułapie zaczęły zbierać się w rejonie celu, co spowodowało, że znalezienie i zbombardowanie amerykańskich celów w tym rejonie wydawało się niemożliwe. No chyba że piloci Iłów-14 zeszliby do lotu nurkowego. I właśnie to zdecydował się zrobić Van Bang. Van Bang rozważał zastosowanie takiej metody już od dłuższego czasu. Zdawał sobie sprawę, że w przypadku bombardowania z lotu poziomego ostrzał z ziemi może nawet wywołać eksplozję bomb, które były podwieszone pod skrzydłami transportowych Iłów. Ładunek był całkiem spory. Już podczas dolatywania nad cel Van Bang nakazał pilotom, by przeprowadzili po dwa zejścia nad cel. W pierwszym podejściu mieli wykorzystać bomby podwieszone bliżej końca skrzydeł. Jednocześnie zaczęła się odzywać kontrola naziemna, która zasugerowała Van Bangowi, by ten wycofał się z wykonywania zadania. Pilot postanowił jednak atakować za wszelką cenę. Van Bang nakazał swoim pilotom zejść na pułap poniżej 1000 stóp. Przy ataku z takiej wysokości na wycelowanie i zrzucenie bomby byłoby mniej niż kilka sekund. Jednocześnie na horyzoncie załogi samolotów widziały już światła pozycyjne amerykańskich okrętów widziane z dużej odległości. Van Bang postanowił, że zaatakuje największy statek w amerykańskiej formacji. Gdy Iły zbliżyły się do celu, dowódca całej grupy nakazał pilotom przygotować się do bombardowania z lotu nurkowego. Samoloty w nurkowaniu zeszły na 200 metrów i zrzuciły ładunek, następnie ostro wyrywając w górę, by nabrać wysokości i ponownie zebrać się w formację przed kolejnym atakiem. Po wykonaniu ponownego zejścia nad cel, w dole rozpętało się piekło, a Van Bang skierował swój samolot na wychodzącą z portu amerykańską jednostkę.
Amerykanie nie spodziewali się pojawienia się wietnamskich maszyn działających z baz w rejonie Hanoi tak daleko od frontu. Tymczasem bomby zrzucone z samolotu Van Banga eksplodowały już wcześniej na pokładzie jednego z amerykańskich okrętów, pokrywając wszystko kłębami ognia i dymu. W ślad za wychodzącymi z portu amerykańskimi patrolowcami z portu próbowały wydostać się kolejne jednostki. Po chwili, już podczas wychodzenia z nurkowania, Van Bang zauważył kolejną dużą amerykańską jednostkę. Wśród świateł pokładowych, które nie były zgaszone, pilot zauważył poruszającą się antenę radaru. Dopiero kilka minut po pierwszym ataku w powietrzu zaczęły śmigać pociski z działek przeciwlotniczych. W nowych warunkach Van Bang zdecydował się przeprowadzić kolejny atak, a po zrzuceniu ostatnich bomb miał przeprowadzić ostatnie uderzenie w stylu kamikadze. Na podjęcie takiej decyzji przez pilota wpłynęły dwa trafienia, które stanowczo zachwiały samolotem. Wkrótce potem na jednym ze skrzydeł samolotu Banga pojawił się ogień. W tych warunkach wydał on ostatnie rozkazy i korzystając z faktu, że na pokładzie samolotu została jeszcze jedna bomba, skierował swoją maszynę na widoczną w pobliżu amerykańską jednostkę pływającą ze stacją radarową. Już wówczas jeden z członków załogi został poważnie ranny. Pomimo iż maszyna była naprawdę mocno uszkodzona, to jednak nadal leciała. Dym praktycznie uniemożliwiał kontrolowanie samolotu, którym kierowali ciężko ranny Liem i Van Bang, którzy wydawali ostatnie rozkazy pozostałym załogom. Pierwszy z nich regularnie podawał pułap lotu, a drugi cały czas powtarzał, że za chwilę męczarnie Liema, którego krew pokrywała przyrządy w kabinie Iła, się skończą. W końcu Van Bang, którego samolot ledwo trzymał się w powietrzu i już praktycznie lotem szybowym zmierzał w stronę celu, stracił do reszty panowanie nad maszyną. Pilot zdążył się jeszcze zwrócić do pozostałych załóg słowami zadanie wykonane, a potem miał powiedzieć do swojego drugiego pilota Liema następujące słowa. Mój drogi Liem, Amerykanie dostali za swoje. W chwilę potem Ił-14, pilotowany przez Van Banga, eksplodował w powietrzu. Na skutek eksplozji od kadłuba oderwało się lewe skrzydło, którego elementy spadły na amerykańską jednostkę pływającą, na pokładzie którego pilot dostrzegł wcześniej pracujący radar. Na pokładzie wietnamskiego Iła zginęli wszyscy członkowie załogi. Według niektórych opracowań mieli zginąć także wszyscy członkowie załogi amerykańskiej jednostki zaatakowanej w stylu kamikadze przez Van Banga. W sumie w ataku przeprowadzonym przez Wietnamczyków w stylu japońskich załóg z czasów II wojny światowej zestrzelono 3 Iły-14. Zginęło wówczas 16 członków personelu latającego, ale dla sił Powietrznych Wietnamu Północnego były to naprawdę duże straty nie tylko ze względu na ich ilość, ale także na wagę tych osób, które poległy. Polegli bowiem doświadczeni piloci, tacy jak Nguyen Van Bang, Vo Minh Chung i Pham Tant Ba. Każdy z nich miał za sobą setki wylatanych godzin i był trudny do zastąpienia. Tak wielka danina krwi złożona w ataku z lutego 1968 roku nie przyczyniła się do zmiany w nastawieniu dowództwa wietnamskiego do wykorzystania samolotów transportowych, które to aż do końca wojny prowadziły podobne zadania. Tymczasem podczas działań w trakcie ofensywy Tet załogi 919 Pułku wykonały 257 lotów ze wsparciem dla oddziałów Wietkongu, podczas których zrzucono 3115 zasobników o wadze 631 ton. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala na załatwienie różnych pilnych spraw. A czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż pewnie nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.